Cześć! Witam Was ponownie w kolejnym materiale z bitew klanowych i dziś czekają nas dwie analizy rund z klanem FAME. W tym materiale chciałbym odpowiedzieć na kilka takich najpopularniejszych pytań, czyli na przykład dlaczego FAME jest najlepszym klanem na serwerze europejskim, dlaczego też takie dziwne są akcje, że jednego dnia idzie im genialnie, a drugiego nagle forma drastycznie spada, oraz także powiemy sobie o porażkach klanu G sto, czyli dlaczego ostatnio jest ich nieco mniej, choć w teorii aż tak bardzo, aż tak bardzo tego nie odczujemy, więc o tym dzisiaj sobie porozmawiamy, ale na początek krótkie wprowadzenie. Dzisiaj pokażę Wam dwie rundy, zaczniemy sobie od mapy lotnisko. Jest to bitwa o prowincję Londyn. Londyn, Londyn to był pierwszy dzień nowej kampanii, więc wiadomo, każdy klan lądował gdzie się tylko dało, aby podbić jak najlepsze prowincje i zyskać jak najwięcej złota. To, czym różni się twierdza od C W, to wiadomo naloty. Naloty to jest wsparcie dla dowódcy spoza mapy, które umożliwia zrzucenie takich bomb na czołgi, to działa tylko w trybie twierdzy. I druga różnica jest taka, że grając C W nie widzimy od razu składu całej ekipy. Musimy stopniowo podświetlać rywali i badać ich skład, bo mogą mieć pełno czołgów średnich albo na przykład trzy artylerie i głównie heaviki. <clears throat> To już zależy od rywala i dopiero po kilku minutach zobaczymy, jak wygląda pełen skład. Także yy, tym, tym się różnią te dwa tryby. No i dzisiaj właśnie ta, ta, ta runda C W o mapę Londyn. Zaczęło się bardzo powoli i to w ogóle będzie dość spokojna runda, więc ja ją na pewno będę chciał przyspieszyć, ale też pokazuję tą rundę, bo jest sporo do, do powiedzenia, więc e, cała sytuacja z Fame'em jest taka, że na pewno bez dwóch zdań jest to najlepszy klan. Często gracze się e, tutaj kłócą na ten temat, mówią, że nie, tak nie jest, że to my jesteśmy najlepsi i nawet jeśli po ostatnich rundach, które wam pokazałem, wynika, że wygrywamy z Fame'em, bo wygraliśmy i twierdzę, i na jakieś pięć rund C W wygraliśmy trzy, jeden remis, jedna porażka, to to nie oznacza, że klan jest lepszy, bo nagle w jednym tygodniu wygrał kilka bitew. To tak nie działa. Jest to dużo y, bardziej skomplikowany proces i zależy od kilku czynników, od składu i od dowódcy. FAME to jest klan, który nie składa się z piętnastu graczy, tylko ze stu, albo niecałych stu, wiadomo, to zależy od momentu, bo gracze ciągle się rotują. Więc jeśli danego dnia pojawi się odpowiedni, lepszy skład, a każdy klan ma lepszych i gorszych graczy, to wiadomo, że ten lepszy skład zazwyczaj zaprezentuje się lepiej niż taki typowy przeciętny.
I klan Fame to nie jest klan, który ma pięć składów i każdy jest równy umiejętnościowo. To tak nie działa, nie ma takiego klanu. Każdy klan, jaki istnieje, zawsze będzie miał lepszych i gorszych graczy. Z Fame'em jest podobnie i nawet jeśli cyferki mówią, że ten gracz powinien być lepszy, to uwierzcie mi, wszystko rozchodzi się o to, czy masz doświadczenie w Prolidze. I teraz część zapyta, ale jaki związek ma Proliga z C W twierdzą? Jaki jest związek? Przecież to w ogóle nie ma się do rzeczy. No właśnie, związek jest ogromny, ponieważ lepszy gracz nigdy nie zestresuje się w sytuacji, kiedy no, musi po prostu zagrać pewnie. Lepszy gracz, który grał w Prolidze, ma większe pojęcie o mapach, lepiej odczytuje ruchy rywali, sam myśli, a wbrew pozorom Fiolet typowy to nie jest gracz, który sam pomyśli na C W, bo trzeba jeszcze po prostu mieć doświadczenie w taktycznym graniu. Więc yy, jest bardzo dużo czynników, które wpływają na to, że gracz proligowy, który poczuł no, ten większy stres, kiedy gra w siedem na siedem i to od niego często zależy wynik i to tam sam musi myśleć, nikt mu nie powie jedź tu, jedź tam, tylko sam musi reagować, to wpływa na to, że stajemy się takim perfekcyjnym graczem i tacy gracze są na wagę złota. I takich graczy w Fame jest kilkunastu. I to tak naprawdę jest skład, który jest nie do pokonania. Powiem wam szczerze, że jeśli zagracie z tym składem, nie ma szans, aby z nim wygrać. I to wtedy klan Fame będzie najlepszym zdecydowanie na serwerze. Z tym, że tutaj jest pewien problem. Nie zawsze ten skład może się zebrać. Niestety jest tak, że proligowy gracz ma swoje treningi, bo on trenuje i dlatego też jest tak dobrym graczem. On ma ciągle mecze, dlatego też jest w świetnej dyspozycji dzień w dzień, albo prawie dzień w dzień. Każdy ma słabsze dni. Także taki gracz nie zawsze może się stawić na C W. Może po treningu, po bitwach, ale nie da rady zawsze, bo po prostu ograniczają go tutaj możliwości i czas. Więc yy, Fame, kiedy wystawi ten najlepszy skład, składający się no naprawdę z elitarnych graczy serwera europejskiego i nawet nie, nie każdy z was musi ich kojarzyć, po prostu chodzi o to, co oni już osiągnęli w tej grze i jakie mają doświadczenie, to sprawia, że są nie do pokonania i niezależnie od tego, jak jesteśmy nieźli, jak dobrze nam idzie, po prostu nie ma szans, aby z nimi no wygrać. Albo jak jest szansa, to tak naprawdę bardzo niewielka. I teraz inna sytuacja. Ostatnio zauważyliście, że no wygrywamy z Fame'em.
I to jest przypadek? No nie. To, że ostatnio G sto wygrywa często z Fame'em, zależy tylko od tego, że Fame nie wystawia tego najlepszego składu. Zaczęła się Proliga i Klan Fame nie jest w stanie, nie ma takiej opcji, aby wyciągnąć tych graczy z Proligi w godzinach C W i wystawić ich do, normalnie do składu. Grają świetni gracze, bez dwóch zdań, ale nie tak dobrzy, aby wygrywać sami rundy. I na tym polega cała różnica, że Klan Fame może mieć świetnych graczy, ale nie zawsze i kiedy nie wystawi najlepszego składu, nawet polskie klany mogą im spokojnie stawić czoło i wygrać bez większych problemów, więc tak naprawdę tak to wygląda. Drugi ważny punkt to jest dowódca. I to także jest istotna sprawa. W Fame'ie dowódców jest kilka, e, kilku, którzy naprawdę mają przeogromne doświadczenie. Em, jednym z nich jest na przykład Binomaja, jest tam Dakizor, jest e, również Majstora, są także dowódcy z drużyn sportowych, którzy także dają ogromną siłę drużynie i wsparcie taktyczne, ale oni także mają swoje obowiązki, przez co Klan Fame nie zawsze będzie w stanie wystawić ten skład z dowódcami, którzy faktycznie dadzą ten komfort i ten bonus do myślenia w trakcie rundy. Więc y, to jest kolejna przeszkoda, która sprawia, że z Fame'em można wygrać i to bez większych problemów, kiedy po prostu mają słabszy dzień albo nie wystawią tego składu. I tutaj jest właśnie taki przykład. W teorii w drużynie przeciwnej jest pełno utalentowanych graczy, ale jednak nie na tyle, aby y, tworzyć tak zgraną ekipę i tak świetnie się z sobą dogadywać, tak świetnie współpracować, więc e, ta runda teraz tak naprawdę się zacznie, bo do tej pory było takie kampienie, zwiat, wiadomo, artyleria robiła swoje, powiem wam tylko od razu, że młody olbrzym w arcie zrobił parę tysięcy damage'a do tej pory. I nawet jeśli rywalom nie padły czołgi, to wierzcie mi, że on ostrzelał wszystkie krzaki, wszystkie najbardziej oczywiste miejscówki i to jest to, że też artylerzysta musi sam wiedzieć, gdzie strzelać, tak aby robić ten damage. Więc w końcu po wielu minutach takiej ostrożnej gry przechodzimy do kontrofensywy i teraz tak naprawdę zacznie się akcja. Więc kumulujemy czołgi na linii D E F. Tutaj musi pójść główne natarcie. Czasu nie ma dużo, a rywale mają jeszcze sporo, sporo H P. My do tej pory głównie oszczędzaliśmy czołgi, bo wiadomo, nie było takiej potrzeby, aby nagle tutaj atakować wcześniej. Remis tak naprawdę nam zbytnio nie przeszkodzi. Co prawda nic nam nie da, ale rywalom również to nie pomoże, więc zaskoczenia atakujemy prawą stroną i to jest kluczowe. Zauważmy, że tutaj idealnie wyjeżdżamy i w ten sposób od razu czołgi z tej lewej półeczki dostają no ogromny ostrzał. Tutaj kolejny punkt. Wyjeżdżamy od tej strony, przez co rywale są kompletnie zdezorientowani, gdzie mają celować. Raz z góry, raz z dołu, raz z góry, raz z dołu. I cały czas tak naprawdę wpadają w ogień, przed którym nie da się uchronić. Nasza artyleria stara się nas wspierać, ale wiadomo, że te piątki są ustawione w miarę bezpiecznie, więc nie jest to w pełni możliwe, ale z uwagi na to, że my staramy się rozdzielać ten damage i przyjmuje raz ten, raz ten i do tego jeszcze mamy większy fokus, bo rywale się zasłaniają, ale nie ma takiej opcji na tak małej przestrzeni, to sprawia, że mamy tutaj przewagę i teraz mimo wyniku siedem siedem tak naprawdę mamy tutaj więcej pojazdów. Rywale mają sporo ogryzków i teraz to idealnie widać. Zauważmy, że bitwa powoli dobiega do końca. Zostało niecałe pięćdziesiąt sekund i nie ma szans, aby wygrać to bez teraz jakiejś szybkiej decyzji o ataku. F P K próbuje tutaj zdjąć Atlasa w E pięć. Atlas to jest polski gracz, jakby ktoś nie wiedział. Kojarzę go z turnieju, kiedyś z nim grałem. No i właśnie teraz F P K musi koniecznie z nim wygrać. Niestety strzał w dolną płytę nie kończy się przebiciem, przez co może zabraknąć tutaj czasu. Podpala go i właśnie, brak gaśnicy. Zostaje piętnaście sekund do końca rundy. Baczatiliony niestety ładują, nie mają pocisków. Yellow Warrior teraz celuje w sto trzynaście, ale chyba nie może przebić, nie ma pocisków i First Warlord dobija go. Dwie, jedna sekunda do końca, koniec. Niestety. To jest właśnie to. Zabrakło nam jakichś pięciu sekund i najpewniej albo I M X, albo sto trzynaście oddałaby strzał, który dałby nam zwycięstwo. I mimo tej niby bardzo ostrożnej gry Fame'u, no kampy, umówmy się, kompletnie się nie ruszyli, stali w miejscu i tak naprawdę całą rundę to my nacieraliśmy. Mieliśmy stratę, bo wyjeżdżamy pod lufy, mieliśmy stratę, bo to my wcześniej agresywnie spotowaliśmy. Mimo tych wszystkich elementów bitewka no wyszła nam lepiej i to my byliśmy dużo bliżej zwycięstwa. Nie ma co narzekać na czas, bo to jest tak, że gracze mogą zaatakować wcześniej i potem przegrać, a nie zakończyć remisem, albo mogą właśnie spróbować i chociaż, i chociaż mieć jakąś nadzieję na wina. My zaryzykowaliśmy ten atak, ale za późno. Z drugiej strony, kto by przypuszczał, że Fame zagra tak słabo taktycznie i tak źle ustawi czołgi, bo ustawili się słabo.
Co by nie mówić, po prostu ich ustawienie było bardzo przeciętne, przez co nasz wyjazd dobry i ich złe ustawienie sprawiło, że no byliśmy bardzo blisko zwycięstwa. Także to była pierwsza runda, a teraz czas na drugą na mapie koło podbiegunowe. A to już kolejna runda, tym razem lecimy z bazy południowej i jak widać po składzie jest pełno sto trzynaście, Batchatilionów, no dwa T V P ki, jeden grill i artylerię Conqueror G C. Oczywiście rywalem jest Fame, no i tym razem to my koniecznie musimy wygrać, nie ma takiej opcji, że remis daje nam jakieś szanse, jakieś korzyści, musi być win i kropka, więc plan jest prosty, trzeba atakować i to jest jedyna szansa na tej mapie, aby wygrać. Tutaj trudno się gra taktycznie, przejmuje jakieś punkty w drugiej fazie bitwy, ponieważ nie dość, że na tej mapie jest pełno boostów, czyli wjazdów na takie dające korzyści pozycje, czyli różne górki, różne wzniesienia, to jeszcze do tego yy, przejmując jakąś pozycję na początku już mamy przewagę w postaci damage'a na start, bo na przykład na tej mapie możemy zadać damage z E dwa w czołgi, które przejeżdżają linią A. I teraz idealnie to widać. Zobaczcie, tutaj mamy parę czołgów, one się ustawiły na snajpę i tak naprawdę T sto dziesięć E pięć za darmo został zdjęty, bo mieliśmy dobre ustawienie na początek. Kolejny element. sto trzynaście przejeżdżają od razu linią dziewięć i tak naprawdę rywale tutaj nie mają sił, bo mają je po drugiej stronie, na linii A. Przejechali i teraz będą musieli się wrócić, jeśli chcą mieć szansę w walce z nami. Jakby było mało, artyleria zostaje od razu podświetlona i tak naprawdę no, w tym momencie trudno mówić o y, szansie na obronę. Dwa pojazdy zdjęte za darmo, teraz trzeci arta będzie dobita, dostaje raz i dwa i tak naprawdę mamy już trzy czołgi przewagi tylko przez agresywną grę i zaskoczenie, które sprawia, że Fame jest mocno, mocno poszkodowany. Zauwa- zauważmy, że e, padają kolejne pojazdy, mamy lepsze pozycje, gramy tutaj na wieżyczki i górne płyty sto trzynaście, a E pięć dostają po włazach, ponieważ są po gorszej stronie. Wbrew pozorom to ma ogromne znaczenie. Zobaczmy, E pięć ustawiona, ustawiona bok wieży i kolejna buła przebita. Tym samym, no tak naprawdę rywale <laughs> przegrywają sześć zero i tylko dlatego, że zagrali po prostu standard, który w tym wypadku no nie miał szans wypaść dobrze. sto czterdzieści trafiona wieżyczkę, nasi podjeżdżają agresywniej i słusznie, bo nie ma co się czaić, trzeba dobijać lufy. Zauważmy, że jest parę ogryzków, tutaj E pięć dobita, po prawej sto czterdzieści, to jest właśnie to, że trzeba dobijać lufy.
Kranvagn trafiony i tak naprawdę mamy wynik dwanaście jeden z Fame'em. I ten boost. Zobaczcie, Batchatilion na A trzy, A cztery. O tym wam powiedziałem. Nie wolno na tej mapie grać ostrożnie, nie wolno się czaić. Tutaj decyduje się każdy lepszy klan na atak i to tylko on daje nam szansę zapewnić y, zwycięstwo. Inaczej po prostu przegramy z lepszym klanem. Więc ostatecznie zostaje ostatni Batchatilion, który zostaje dobity. Wygrywamy piętnaście jeden z Fame'em. No i odpowiedź jest bardzo prosta, dlaczego tak to wyszło. Po pierwsze, słabsza taktyka, po drugie, znowu skład dobry, ale nie na tyle dobry, jaki mógłby być i do tego e, no brakowało tutaj jednak takich typowych graczy, którzy mogliby podrzucić pomysł. Aczkolwiek w tej rundzie największą porażką był oczywiście e, pomysł, bo to przez ten pomysł Fame przegrał. Także nasza taktyka i ich słabsza forma sprawiła, że wygrywamy bardzo, bardzo pewnie. I teraz ostatnia odpowiedź na dzisiejszy odcinek, czyli dlaczego ostatnio jest niby mniej porażek, choć powiem wam, że jest sporo, bo pokazuję wam każdą porażkę, a ich jest stosunkowo niewiele, nawet mniej niż Fame, ponieważ najlepszą odpowiedzią na to pytanie jest to, że Fame przegrywa więcej bitew niż G sto w tym momencie, a jeśli najlepszy klan na serwerze przegrywa więcej, to o czymś to chyba świadczy, prawda? Więc yy, w tym momencie, jeśli jakaś potyczka przegrana się zdarza, to niemal zawsze ją wam pokazuję. A dlaczego ich jest tak mało? No bo mało przegrywamy, po prostu ostatnio mamy świetną formę i wieczorami wystawiamy yy, naprawdę bardzo silne składy, także to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek i taką pogadankę o Fame'ie, o bitwach z nimi. To miał być taki bardziej materiał y, edukacyjny, dlaczego Fame ma słabsze i gorsze dni, słabsze dni, a lepsze ostatnio troszeczkę rzadziej im się zdarzają. Mam nadzieję, że to już wyjaśni, dlaczego czasami idzie im tak przeciętnie, więc to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!